Czy Robert Lewandowski powinien zostać pozbawiony opaski kapitana reprezentacji Polski? No a to wszystko pokłosie decyzji, którą podjął Robert Lewandowski, a więc, że nie przyjechał na tutaj mecz z Mołdawią, mecz towarzyski, na mecz reprezentacji Polski. No właśnie, oburzenie, czy też powinniśmy powoli się do tego przyzwyczajać, że Robert Lewandowski musi oszczędzać swój organizm, nie zawsze po prostu pomoże reprezentacji Polski, nie zawsze będziemy mogli na niego liczyć. No właśnie, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, niemałe oburzenie wywołała decyzja Roberta Lewandowskiego, który postanowił, że nie przyjedzie teraz na to zgrupowanie reprezentacji Polski, nie wystąpi w meczu czerwcowym reprezentacji Polski z Mołdawią 6 czerwca. No i oczywiście pojawiły się gigantyczne kontrowersje, czy w ten sposób postępuje kapitan reprezentacji Polski, tak, czy takie zachowanie przystoi, jeśli chodzi o piłkarza reprezentacji Polski, że Robert Lewandowski nawet w gorszej formie, w gorszej dyspozycji powinien po prostu przyjechać na reprezentację, że jakby przyjechał na reprezentację, to nie jest powiedziane, że od razu musiałby grać tej reprezentacji i tak dalej, że nie ma żadnej kontuzji tutaj Robert Lewandowski, która mogłaby wskazywać na to, żeby po prostu mógł nie przyjeżdżać na zgrupowanie. Natomiast ja powiem w ten sposób, to jest kilka kwestii, tak? Z jednej strony no człowiek widzi po prostu, jak dużo tej reprezentacji dał Robert Lewandowski. No i to jest oczywiście ogromny szacunek do Roberta Lewandowskiego, no i ciężko go dzisiaj po prostu krytykować czy hejtować za podjęcie takiej decyzji. Z drugiej strony, no pamiętajmy, że jest to reprezentacja, więc zawsze jest potrzebny Robert Lewandowski, tak? Nawet jakby wszedł na 10 minut, na 15 minut, nawet jakby przyjechał po prostu, nie zagrał podczas tego zgrupowania, no to zawsze po prostu, tak, no nie można odmawiać reprezentacji. Natomiast też pamiętajmy o to, z drugiej strony, że przyjdzie taki moment, że po prostu reprezentacja będzie musiała grać bez Roberta Lewandowskiego. Z innej strony można powiedzieć, no patrząc też na skuteczność Roberta Lewandowskiego, no nie ma gwarancji, że jakby przyjechał teraz na zgrupowanie, to od razu byłby po prostu autorem bramek, tak, zdobyłby właśnie tutaj bramki, tak. Więc tutaj nie ma tutaj gwarancji stuprocentowej na to, że przyjechałby tak i od razu po prostu by strzelił bramki. Natomiast no, trochę to razi, tak? Trochę po prostu to razi. Wiadomo, że Robert Lewandowski chce w ten sposób jakby przedłużyć swoją karierę, jeśli chodzi o Barcelonę, że tutaj no kwestia regeneracji, jeśli chodzi o organizm i tak dalej. Wydaje mi się, że to bardziej też kwestia tego obawa, żeby uniknąć tutaj kontuzji, tak? Pewnych problemów zdrowotnych, no bo wydaje się, że Robert Lewandowski jest zdrowy z tego, co wynika, tak? Jeśli chodzi o ostatnie informacje. Natomiast tak, No, na pewno to trochę razi, tak, no bo my zawsze jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że po prostu tak reprezentacji tutaj Polski się nie odmawia. Z drugiej strony, czy z kolejnej strony, tak, to też jest trochę przykre tak dla Grosika, bo Grosik po prostu kończy swoją przygodę, jeśli chodzi o reprezentację Polski, z praktycznie 95 występami, jeśli chodzi o reprezentację. Szkoda, że nie dołączył do tego zaszczytnego grona, tak, po prostu piłkarzy, którzy mieli ponad 100 występów w reprezentacji Polski. No ale mimo wszystko fantastyczna sprawa, ale to już jest inna sprawa, jeśli chodzi o Grosika. A także tutaj Lewandowski nie pożegna Grosickiego, jeśli chodzi o ten mecz, to spotkanie. Natomiast no, ja powiem w ten sposób, no, tylko też trzeba pamiętać, że Robert Lewandowski nie podejmuje takiej decyzji pochopnie, to pewnie też wynika po prostu z tego, jak on czuje po prostu swój organizm i tak dalej. Czy rzeczywiście on przedłuży po prostu swoją przygodę, jeśli chodzi o Barcelonę, to zobaczymy, tak. No, z drugiej strony też mieliśmy takich piłkarzy, tak na przykład Wojtek Szczęsny, którzy już też zakończyli przygodę, jeśli chodzi o reprezentację zdecydowanie wcześniej, a teraz przecież gra w Barcelonie, no już pomijam, że tam został ściągnięty z emerytury, tak, ale jakby w formie, w dyspozycji. Wydaje mi się, że dla nas to też jest taki szok po prostu, bo mówimy, jak to? No jak Robert nie przyjedzie na zgrupowanie, tak, na mecz reprezentacji Polski, to jest taki szok, pierwsza sprawa, a druga sprawa, jeśli chodzi o tutaj właśnie reprezentację, że pewnie wielu z nas nie wyobraża sobie, jak ta reprezentacja będzie wyglądała bez Roberta. Znaczy ja jestem w stanie sobie to wyobrazić, tak, reprezentacja była przed Robertem i też będzie po Robercie, tak. Natomiast tutaj rzeczywiście po prostu no, decyzja, która może być szokująca dla wielu praktycznie tutaj osób, aczkolwiek no, też musi po prostu ta reprezentacja móc funkcjonować bez Roberta Lewandowskiego, tak, bez oparcia, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego, tak. Ja nie wiem tak naprawdę, jak mam oceniać tą decyzję, bo z jednej strony no, reprezentacji się nie odmawia, trzeba na nią przyjechać na najgorszej sytuacji, nawet jak po prostu był w gorszej formie dyspozycji. Z drugiej strony, ja nie wiem, czy też taka decyzja nie została po prostu podyktowana tym, bo z reguły jak na przykład Robert Lewandowski przyjeżdżał na mecze reprezentacji, no to był w świetnej formie po prostu, bo miał mnóstwo goli na swoim koncie i tak dalej. Oczywiście teraz ten sezon też dobrze zamyka, jeśli chodzi o Barcelonę, Robert Lewandowski, natomiast też widać po prostu, że no jest gigantyczna konkurencja, jeśli chodzi o Barcelonę, tak? Że takie gwiazdy jak Lamine Yamal to praktycznie, no tutaj Robert Lewandowski został przyćmiony przez Lamina Yamala, ale też po prostu forma, dyspozycja po prostu poszczególnych zawodników, tak? Gdzie ci inni zawodnicy też potrafią zdobywać gole, asystują, a nie jest tylko Robert Lewandowski tym snajperem, który wykańcza, chociaż też po prostu ma sporo tych goli, tak nie ma co się oszukiwać, jeśli chodzi o La Ligę, jeśli chodzi o Barcelonę w tym sezonie. Natomiast ja jestem też ciekawy jednej rzeczy, czy rzeczywiście to, że on nie przyjdzie na reprezentację, ile to procentowo mu da?
Tak? Ile mu to po prostu procentowo da jakości, świeżości, wypoczęcia, tak, no zaraz będą te mistrzostwa klubowe świata, tak, światowe mistrzostwa klubowe, tak. Jestem ciekawy po prostu, jak to, czy Robert Lewandowski jest w stanie to po prostu procentowo na przykład obliczyć. No wiadomo, że nie jest tego w stanie, człowiek nie jest w stanie wszystkiego procentowo obliczyć, ale nie wiem, da mu to więcej świeżości, tak, czy jakości na przykład, jeśli chodzi o mecze przyszłe dla Barcelony, nie wiem, 5, 10%, 20%. Poza tym też trzeba zobaczyć, że na przykład tak, Robert Lewandowski, jeśli chodzi o grę, on umie zarządzać swoją tak naprawdę energią. To nie jest tak, że on się eksploatuje, biega niepotrzebnie i tak dalej, bo tak on już by dawno po prostu był wyeksploatowany. No to też warto po prostu zwrócić uwagę, że też jak się po prostu patrzy na mecze, po prostu jak on się porusza na boisku, to nie jest tak, że on forsuje się, eksploatuje tak do granic wytrzymałości. A może to jest też tak po prostu właśnie, że te mecze reprezentacji wymagają od niego większego wkładu fizyczności, cofania się do defensywy i tak dalej, niż na przykład gra w Barcelonie. I tutaj był bardziej by wyeksploatowany na tym poziomie, tak? No nie wiem, ciężko mi powiedzieć po prostu. Znaczy moim zdaniem to nie jest też gwarancja, że Robert Lewandowski przyjedzie, zdobędzie gola, tak? To jest jakby jedna sprawa. Tutaj jeśli chodzi o reprezentację. Zobaczymy, czy po prostu Robert Lewandowski będzie podejmował dalej takie decyzje, czy to jest po prostu jednostkowa taka decyzja. Natomiast to też jest taki kubeł zimy dla wielu z nas, dla kibiców, tak? Że może być po prostu taka sytuacja, że Robert Lewandowski powie pas, tak, nie przyjeżdża na reprezentację, to taki szok, tak? No, zobaczymy, tak. Na pewno będzie tak, jak Polska wygra z Mołdawią, to nikt nie będzie miał pretensji do Roberta Lewandowskiego. Jak przegramy, to wszyscy będą mówili, no jak, Robert jakby był, to by zdobył gola, byłaby większa szansa. No ale też jest inna sprawa, że Robert Lewandowski jest tutaj właśnie kapitanem reprezentacji, czy w takiej sytuacji należałoby mu zabrać po prostu opaskę kapitana reprezentacji, jeśli chodzi o takie zachowanie. No na pewno to była decyzja, którą po prostu podjął wspólnie z Probierzem, tak, z trenerem, selekcjonerem Probierzem. Nie wydaje mi się, żeby to była po prostu decyzja, na podstawie której należałoby mu odebrać tą opaskę kapitańską, tak, no ciężko na nią zapracował i ta decyzja na pewno po prostu ona była w porozumieniu z Probierzem, tak. No więc napiszcie w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się.